Spojrzenie Ojca Pio, odbicie Jezusa. Są spojrzenia, które przenikają duszę, spojrzenia nie z tego świata, które widziały poza zasłoną widzialnego. Spojrzenia, które gdy spoczną na czymś świętym, odkrywają przed nami głęboką tajemnicę. Spojrzenie Ojca Pio było właśnie takie. Nie było to spojrzenie zwykłego księdza, ani pobożnego człowieka. Było to spojrzenie duszy pałającej miłością do Chrystusa, żyjącej pochłoniętej ogniem adoracji. Kiedy wznosił oczy ku niebu, gdy jego wzrok spoczywał na konsekrowanej hostii, coś w nim się przemieniało. Jego twarz się zmieniała, wyraz twarzy wypełniał się zachwytem, miłością tak wielką, że nie sposób było pozostać na nią obojętnym. Mówią, że kto raz widział go odprawiającego mszę świętą, już nigdy nie był taki sam, że jego spojrzenie mówiło więcej niż jakiekolwiek kazanie, bo odbijało się w nim absolutna pewność realnej obecności Boga. To jest historia jego spojrzenia. I to jest zaproszenie, aby nauczyć się patrzeć tak, jak on patrzył. Spojrzenie adoracji. Kiedy ojciec Pio odprawiał mszę świętą, świat przestawał dla niego istnieć. Twarz stawała się poważna, oczy napełniały się światłem, a całe ciało zdawało się drżeć przed tajemnicą. Zdjęcia i filmy z jego mszy świętych pokazują to wyraźnie. Gdy unosił kielich, gdy kontemplował konsekrowaną hostię, jego spojrzenie nie było spojrzeniem zwykłego człowieka. To było spojrzenie duszy oddanej swojemu Bogu. Łatwiej jest światu przetrwać bez słońca niż bez mszy świętej, mawiał. I jego spojrzenie to potwierdzało, bo on nie patrzył na chleb, nie patrzył na wino, on patrzył na swojego Pana, miłość swojego życia. I w tym spojrzeniu można było dostrzec odbicie niezachwianej wiary, absolutnej pewności. Patrzył z tą samą adoracją, z jaką aniołowie kontemplują oblicze Boga. Spojrzenie duszy przemienionej. Święci, którzy zostali dotknięci Bożym ogniem, nie potrafią ukryć tego w swoich oczach. To tak jakby po tym, jak ujrzeli Boga, coś z tego światła pozostało w ich spojrzeniu. Święty Franciszek z Asyżu, święta Teresa od Jezusa, święty Jan od Krzyża. Wszyscy oni doświadczali ekstazy na modlitwie, a ci, którzy ich widzieli, czuli, że ich oczy nie należą już do tego świata. Tak samo było z ojcem Pio. Świadkowie jego mszy świętych opowiadają, że w momencie konsekracji jego twarz rozjaśniała się w nieopisany sposób. Jego wzrok gubił się w czymś, czego inni nie widzieli. Niektórzy mówili, że widzi samego Chrystusa na ołtarzu. Inni twierdzili, że wchodził w komunię z męką pańską, że przeżywał na nowo ofiarę Golgoty.
Jakkolwiek by nie było, nikt nie pozostawał obojętny wobec tych oczu pełnych ognia, bo kiedy ktoś zobaczył Boga, jego spojrzenie zdradza tę tajemnicę. Wezwanie do naszej własnej adoracji. Co mówi nam dzisiaj spojrzenie Ojca Pio? Czego możemy się od niego nauczyć? Uczy nas, że adoracja to nie tylko zewnętrzny akt, to głębokie spotkanie z Bogiem. Przypomina nam, że Eucharystia jest prawdziwa, że to nie symbol, że to nie po prostu chleb. To sam Chrystus, żywy i obecny. Jeśli spojrzymy na Najświętszy Sakrament z taką samą wiarą, z taką samą miłością, nasze życie się odmieni. Dzisiaj to spojrzenie wciąż nas wzywa. Wzywa nas, byśmy uklękli, byśmy weszli w ciszę, byśmy spojrzeli na Pana z tym samym zachwytem, z jakim patrzył na Niego Ojciec Pio. Bo jeśli nauczymy się tak patrzeć, nauczymy się także tak kochać. A świat potrzebuje więcej dusz, które patrzą oczami nieba, spojrzeniem Ojca Pio. To była Dzwonnica Vendée. Polub i subskrybuj. Do widzenia, drodzy wojownicy Pana, i niech Bóg was błogosławi.